Zapraszam Was na kolejny odcinek. Zrobimy sobie kontynuację tego, co było dwa trzy tygodnie temu. Pokazywałem Wam odbiór mieszkania i cały kompleks był jeszcze nie do końca wykończony. Teraz jest wykończony. Mieszkanie przykładowe też jest urządzone niesamowicie. I przy takiej imprezie oddania budynków od czasu do czasu, nie każdy to robi, ale od czasu do czasu jest coś do wygrania. Niektórzy deweloperzy dają telewizor do wygrania, pralkę, lodówkę, jakąś wycieczkę do Ria, coś takiego. A dwa dni temu osoba, która kupiła to mieszkanie z Polski, wygrała samochód o wartości dwudziestu tysięcy dolarów. Na więcej zapraszam po czołówce.
Tovéna ko pyharérõ tajahecha pe jasy Arapeguáramoguáicha omoasãirõ iñasãindy Arapeguáramoguáicha omoasãirõ iñasãindy Che Paraguái rasaharã ndaipóri chéne mamove Che Paraguái ndéve ha'e rohayhuve cada ko'ẽ.
Wejdźmy sobie na takie pokazowe mieszkanie. Przepięknie umeblowane. Oczywiście jak pokazowe, no to musi być też i ładnie zrobione. Ta dekoracja to tutaj wszystko, te wszystkie meble takie z górszejszych, z lepszych półek. Umeblowanie tego wszystkiego kosztowało ponad dziesięć tysięcy dolarów. Byliśmy już na takim mieszkaniu. Pokazywaliśmy dokładnie takie same, starszą wersję. Tutaj wszystkie meble nowe, nowiusieńkie. Tutaj taka mała sypialenka dla dzieci. Bardzo mi się to podoba, jak to jest urządzone. Jest oddane w ten sposób, że są szafy. Link w opisie z takiego gołego mieszkania. Od razu z tego dnia, jak było obiera-, odbierane. Tutaj przykładowa sypialnia. I z sypialni poprzez garderobę wchodzimy z jednej strony do łazienki. Zapalimy światełko. Wyłączymy.
Wyłączymy zadymę. Tak to jest wszystko ładnie oddane. Zrobimy sobie dzisiaj tylko takiego króciaka. Pokażę Wam jeszcze tylko widok z balkonu. Piąte piętro. Z widokiem na basen i drugi budynek i panoramę miasta. Wejdziemy sobie na dach, na ten taras do quincho, czyli do miejsca do robienia grilla. Wszystko ładnie oszklone, klimatyzacja, piękny stół, telewizor, miejsce do posiedzenia, do oglądania telewizji. Można byłoby sobie zrobić tutaj taką imprezę, jak jest mecz albo coś się dzieje w telewizji, coś takiego można byłoby sobie tutaj z przyjaciółmi urządzić, zagrylować. Pokażę Wam tutaj jeszcze panoramę miasta na dworzu, jaki jest widok. Oczywiście też fajnie zrobiona toaleta, nawet z kwiatkami. Ostatnim razem jak tutaj byliśmy, to była jeszcze brudna woda, teraz filtry chodzą, wszystko działa, wszystko funkcjonuje jak powinno być. I oczywiście też siłownia, też lepiej wyposażona niż ta moja. Lustro, przeogromne lustro, telewizorek, atlas, bieżnie, rowerek, ławeczki. Wszystko jest jak trzeba. I zostańcie ze mną jeszcze na koniec. Zobaczycie przebitki z imprezy od dewelopera.
Si no quieren, no digo. Jerzy Adam Bolik. Decía, decía en polaco.
Powiedz, powiedz po polsku. Powiedz po polsku. Po polsku. Pols- wygrałeś samochód, powiedz po polsku.
Wygrałem samochód.
Esos tus ojitos me han embelesado. Esa tu mirada, mama, te han hipnotizado. Elsa, Elsa, yo te juro que te quiero, que sin ti yo moriría si me faltara tu amor. Elsa, Elsa, yo te juro que te quiero, que sin ti yo moriría si me faltara tu amor. Que siga la cumbia para bailar con Elsa. Que siga la cumbia para bailar con Elsa. Que siga la cumbia para bailar con Elsa. Que siga la cumbia para bailar con Elsa.